Hejka, witam Was serdecznie. Dzisiejszy temat. Tada, wiertareczka. Chciałem na początku zaraz się pochwalić. Udało mi się zakupić taką wiertareczkę yy, używaną. A mały problem jest, zaraz Wam powiem, ale yy, taka wiertareczka za po prostu udało mi się wyrwać naprawdę za, za groszowe pieniążki. Ktoś go po prostu chciał się pozbyć. Nowa taka, około dwieście, dwieście euro, czyli około tysiąca złotych w Polsce. Ja ją po prostu za bezcen wziąłem. Nie będę tu na kanale gadał, bo to jest niepotrzebne. Jeden problem był, że włącznik, taki włącznik był zepsuty. Słuchajcie, powiem Wam historię od razu na samym początku. Później pójdziemy do, do konkretów. Przy, o, o pracy będziemy dzisiaj mówić, o pracy przy wiertarce. Ale to to za chwilkę. Słuchajcie, kupi, kupiłem taki sam, bo ten był zepsuty. Zobaczcie, identyczny. Identyczny kupiłem. I ten sam motyw. <laughs> Też nie działa. Słuchajcie, nie działa. Przełącznik tak samo. Na szczęście to nie kosztowało wiele, więc nawet, nawet nie ten, nie denerwowałem się. Oddali w końcu te pieniądze chyba po dwóch tygodniach. Nie wiem, gdzie to kupiłem, na AliExpress czy gdzie, bo nigdzie indziej nie było. Więc ten też był popsuty, no jaka szkoda. No chciałem taki sam kupić, identyczny, bo ten jest na takie bolce, więc chciałem identyczny, no niestety. Więc zakupiłem jeszcze jeden, trzeci, drugi zakupiłem, bo ten, ale mam trzy. Ten jest troszeczkę inny, ale ten działa. O, widzicie? Ma troszeczkę inną, inne po prostu połączenie. Ten jest po prostu no, tu przykręcany na, no normalnie wtyk, wtyka się kabel, a ten był na takie bolce, więc będę musiał to sobie przerobić, ale mniejsza z tym, że będę musiał to przerobić. Ważne, że pasuje, pasuje tutaj wszystko, wystarczy później wcisnąć. No, ale to już na, na, na inny raz. Bardzo się cieszę, że w końcu się udało. Tu kolega mi pomógł, bo nie było schematu, to mi tutaj pozaznaczał jak mam po prostu plusa i minusa podłączyć, bo elektrykiem nie jestem. Jak Wam kiedyś już powiedziałem, potrafię tam w domu sobie popodłączać gniazdka, przełączniki do światła. To akurat umiem sobie zrobić, aczkolwiek skokówki to już nie zrobię, ale takie drobne rzeczy gdzieś tam tutaj w domu robiłem. Ramę, więc halogeny sobie pociągnąłem kabel tego. Takie rzeczy potrafię zrobić tutaj z przełącznikami takimi. Nie chciałem po prostu ryzykować, a może, może bym dał radę, ale wolałem się zapytać kogoś, kto się zna na tym i, i dzięki temu będę na następny raz już coś kombinował. No dobra, słuchajcie, ale tutaj muszę Wam pokazać. Już bardzo długi czas chciałem sobie kupić, stwierdziłem, patrzcie, znalazłem sobie taką wiertarkę. <laughs> Nie wiem, czy ktoś y, widział, może niektórzy nie. Takie wiertarki pamiętam jeszcze trzydzieści lat temu, czy nawet czterdzieści, mój dziadek gdzieś tam miał. No czterdzieści mogę nie pamiętać, bo miałem trzy latka, to byłem jeszcze malutki, ale dobra. E, trzydzieści ponad lat temu takie wiertarki właśnie pamiętam, widziałem taką wiertareczkę, chciałem sobie ją zakupić, ale one są dosyć drogie. Tutaj w Holandii taka wiertarka kosztuje sześćdziesiąt euro, więc szkoda na to wydawać pieniędzy. Tu Wam akurat powiem, zdradzę Wam tajemnicę. Wiecie, ile zapłaciłem? cztery euro. cztery euro za wiertarkę, która jest tak naprawdę dobra. O, tutaj po prostu trzeba zakręcić. Ja zaraz Wam pokażę. Patrzcie, jaki bajer. O, tutaj sobie przykręcamy. Jest, patrzcie. Pyk, bierzemy i sobie możemy kręcić. Nie będę cisnął, nie będę robił dziur w moim, w moim stole, ale, ale to jest, to jest fajna sprawa. W metalu nie weźmiecie nic, nie zrobicie nim. E, raczej, raczej, a może jakąś cienką jedynkę, dwójkę blachę jeszcze byście przewiercili, ale byście się narobili. Bardzo dobra do drewna albo do gradowania. Gradowania. O, taki mamy. O, mam tutaj taki ten. Widzicie? Nie wiem, czy tu będzie. Ten nie będzie pasował. Mniejszy jakby miał jakiś. Taki, takie wiertło do gradowania. Gradowania, jeżeli ktoś nie wie, po prostu mamy otwór i te ostre krawędzie, które są wkoło otworu. O, tak jak macie tu podkładkę, po prostu wsadza się i te z, zbiera tylko te ostre krawędzie po prostu. Na tym polega gradowanie. Więc warto sobie czasami taką zakupić. Są różne, są jeszcze takie inne, ale ta jest fajna. Dlaczego? Pod jakim względem ona jest fajna? Bo ona, tu nie ma co się zepsuć. No jedynie to może, to głowica, ale tak generalnie nie ma co się zepsuć. Nie ma jakichś zębatek, przełożeń jakichś dziwnych. Po prostu kręci się w całości tym. Tamte inne mają, mają właśnie jakieś zębatki, które mogą przeskakiwać. No, ja sobie taką chciałem kupić. Wiem, że za wiele nie będę używał. Moja żona mówiła, że <laughs> po co mi to, jak pewnie tego nie będę używał. Aczkolwiek fajnie mieć taki przedmiot za takie pieniążki. Słuchajcie, cztery euro to na dzień dzisiejszy nawet dwadzieścia złotych nie jest, więc na, w takim stanie jak nowe Bezcenne. Dobra, mamy to dzisiaj. Dobra, za takie wprowadzenie na sam początek. Teraz muszę powiedzieć Wam parę kwestii, bo dużo ludzi nie zwraca uwagi na to, jak obsługiwać, yy, obsługiwać wiertarkę. Wszyscy myślą, a wiertareczka to jest prosta sprawa. Nie, nie jest prosta sprawa. Po pierwsze, wielu ludzi popełnia błąd, pracując w rękawiczkach. Już nie mówię o takich grubych, o, o cienkich. A gdzie ja mam? Zakładacie cienkie rękawiczki. Ja rozumiem, ludzie zakładają po to, żeby nie mieć brudnych rąk z oleju <clears throat> czy z jakichś, z jakichś smarów. Wiadomo, stal jest brudna, wiertła brudne, ale nie można używać rękawiczek. <clears throat> Kupić sobie najlepiej dobrą pastę B H P, taką do mycia rąk, jakieś, jakieś są środki, którymi można sobie po wierceniu wyczyścić. <clears throat> Dlaczego? Samo to rękę gdzieś wsadzicie, zahaczy Wam, wciągnie Wam rękawiczkę razem z ręką. Widziałem takie sytuacje, że po prostu, no, było blisko. Pewnie sami oglądaliście dziś jakieś filmiki instruktażowe, jakieś, co może się stać. Może po prostu wciągnąć tą rękę i ją całą powyginać. Może wiele, wiele rzeczy zrobić. Więc nie robimy tego w rękawiczkach. To jest pierwszy podstawowy punkt. Drugi punkt. W trakcie pracy wiertarki, czyli jeżeli ona, ona jest i ona, i ona się tam obraca, obraca to wiertło. O, tak zrobimy. No, zrobimy tak. Tak, i jest to wiertło i ona się kręci, kręci. Nie wsadzamy tutaj rąk w trakcie i nie wyciągamy tych wiórów, bo czasami jest grubsza blacha, wiercicie i taki wiór jest. A, złapiemy go, wyrwiemy. Nie, nie można takich rzeczy robić. Nie usuwa się wiórów w trakcie wiercenia. Tego na pewno nie robimy. Niektórzy sobie biorą jakiś, jakiś śrubokręt czy jak coś długiego i tak, tak robią. No, nie powinno się, wiadomo, że wieloletni pracownik, on już myśli, że on już wie wszystko i on będzie robił tak, jak on uważa, ale nie, to jest zabronione. Różnie bywa właśnie ten wiór, nawet, nawet biorąc tym, może coś się stać. Nie powinno, ale może, więc to też jest zabronione, żebyście tak nie robili. Lepiej poluźnić. Nie, nie, czasami nie trzeba nawet wyłączać, tylko wziąć do góry, podnieść wiertarkę ten, i na dół, ten wiór się ułamie i sam odpadnie. Bardzo ważne, też wielu ludzi tego nie robi, ale zakładamy okulary ochronne. Słuchajcie, zwykłe takie okularki, patrzcie. Kurde, i nie wiem ile one kosztują, piętnaście złotych takie okularki. Zakładacie. Dlaczego? Bo tak samo wiór może gdzieś odskoczyć, wpaść wam w oko.
No i wypadek murowany, tak? Tragedia murowana. Więc okulary ochronne to na pewno są potrzebne. Otworzę tutaj, bo niepotrzebne. Okulary ochronne. I kolejna kwestia, dobór odpowiednich, odpowiedniej prędkości do wiertła. Tutaj nie mamy przełączników, w niektórych, w niektórych tych są, są przełączniki, ale tu na górze, nie wiem, czy zobaczycie, czy to widać? Tak, widać, widać. Tu na górze są takie paski, tu się akurat te paski przepina wyżej, niżej, żeby, żeby zmieniać, zmieniać po prostu obroty. Czekajcie, wezmę wam, wezmę wam telefon i wam pokażę, jak to w tej wiertarce wygląda, bo sam nie wiedziałem, sam się zastanawiałem, jak to wygląda. No, lecimy, czekajcie. O, otworzę, widzicie? Tu wam pokażę z tej strony. O, są takie paski i można sobie go przełożyć tutaj i tak samo tu wyżej, niżej i w ten, w ten sposób regulujemy obroty. Jeżeli jest niżej, jeżeli tu damy najniżej, to będą wolne obroty, najwyżej yy, szybkie obroty. I, i właśnie tak tutaj regulujemy. Poczekajcie, położymy. Dobra, jest, jest z powrotem. Tak właśnie regulujemy na tego typu wiertarkach. To są wiertarki do tysiąca złotych przeważnie regulacja jest na paskach. Jeżeli kupicie sobie już naprawdę lepszą wiertarkę typu właśnie jakąś kolumnową, tam są po prostu przełączniki, wajchy jakieś, żeby sobie zmieniać obroty. To jest na pewno wygodniejsze. Do czego zmierzam jeszcze na samym początku? Jeżeli macie cienkie wiertło, to te obroty mogą być szybsze. Jeżeli macie grube wiertło, takie już dwanaście, no te tutaj, ta tutaj wiertarka maksymalnie mogę szesnaście milimetrów wiertło. Tak, szesnaście milimetrów wiertło największe mogę tutaj wsadzić, więc to nie jest wcale takie grube, ale już przy szesnastce warto jest zmniejszyć obroty i zmniejszyć docisk. W tej akurat też mamy ręczny docisk, po prostu w taki sposób sobie dociskamy, ale są wiertarki te kolumnowe, wielkie takie przemysłowe, w których ustawiamy sobie docisk, docisk, no siłę, z jaką, nie, prędkość, z jaką schodzi po prostu wrzecion w dół, tak? Więc przy dużych wiertłach trzeba po prostu z, z, zwolnić to. Tam często jest tak, że automatycznie wolno się kręci, to wolno schodzi. Tak samo tutaj musicie pamiętać, że jak będzie grubsze wiertło, to po prostu nie cisnąć na siłę, żeby szybciej, szybciej. Może po prostu warto jest sprawdzić, czy te ostrze jest, czy te wiertło jest dobrze naostrzone. Jeżeli się nie znacie, to warto jest po prostu kogoś zapytać. Można kupić sobie, właśnie, warto jest sobie też zakupić ostrzałkę do wierteł, to kosztuje też niewielkie pieniądze. Nie mam jeszcze tego na warsztacie, aczkolwiek będę, będę o tym myślał, bo ostrzenie Ostrzenie ręczne takie na, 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 na szlifierce, no, wymaga dużej precyzji. Ja potrafię to zrobić, aczkolwiek, ym, aczkolwiek osoba niedoświadczona po prostu zniszczy te wiertło i będzie jeszcze gorzej, jeszcze będzie bardziej tępe. Więc <clears throat> po wielu latach już się nauczyłem, gdzieś tam podpatrując starszych fachowców, więc na dzień dzisiejszy po prostu wiem, jak to zrobić. Kupcie sobie ostrzałkę, dobra, gadam bzdury. <laughs> Kupcie sobie ostrzałkę i wtedy będziecie wiedzieli, że te wiertło jest naostrzone i po prostu minimalnie, minimalnie po prostu dociskać, żeby, żeby po prostu nie uszkodzić wiertła podczas wiercenia. Tak samo przy małych wiertłach takich, o, no tutaj mamy, to chyba jest piąteczka, jeżeli się nie mylę, czwórka albo piątka, tak jak tutaj, tak dobrze mówię? Nawet nie popatrzyłem, poczekajcie, zobaczę, jaki to jest. O, odkręcimy. To jest wiertło, tu, tu, tu. A, to już jest ten zniszczone, więc nawet nie zobaczę. A dobrze mówię, cztery i pół jest. cztery i pół, więc wiele się nie pomyliłem. Mówiłem piąteczka chyba. cztery i pół. To już nawet na takim wiertełku też trzeba uważać, żeby nie dociskać. Niektórzy robią tak, takie, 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 o, takie rzeczy. Nie robimy, nie uderzamy wiertłami. Jeżeli, jeżeli w taki sposób będziecie robić, połamiecie je. Ja wiem, często ludzie tak robią, bo jest tępe i myślą, że przy momencie uderzenia. Nie, to nie jest udar. <laughs> To nie jest funkcja udaru. W takich szlif-, w takich wiertarkach nigdy nie mamy udarowych, no, udarów, prawda? Więc wiercenia udarowego nie będzie i po prostu ma być płynny ruch, który, który po prostu przerżnie tą blachę na wylot, czy tą rurę, jakiś, jakąś tam część. Myślę, że to jest najważniejsze, co dzisiaj powiedziałem. Ustawienie prędkości odpowiednie. Tutaj są, tu są jakieś regulacje, jak sobie ustawicie, jaką będziecie mieli prędkość, ile obrotów. Może kogoś to interesuje, może nie. Wiadomo, naj, najwyżej, najniżej, na, na, najwolniej dwieście osiemdziesiąt, nie wiem w jakiej to jest dwieście osiemdziesiąt obrotów na minutę? Nie wiem. Nie, to nie to. Nie wiem, nie znam się na tych obrotach, więc słuchajcie, nie powiem wam, ale jeszcze powiem wam ciekawostkę. Ta wiertarka jest belgijska. Więc mam nadzieję, że części są też belgijskie, a nie chińskie. Więc to nie jest tak zbyt nowa wiertarka. Jeszcze muszę tutaj sobie dorobić jakieś imadełko, które będzie mi trzymać jakiś dany materiał, bo nie było. Często w zestawach są, ale tutaj nie ma. Mam jakiś materiał, może zrobię, a może po prostu gdzieś tam znowuż znajdę za bezcen, tak jak tutaj, o, te imadełko z pracy, co wam już kiedyś mówiłem. Mm. No dobra.
Myślę, że powiedziałem Wam najważniejsze rzeczy, aczkolwiek, a na sam koniec jeszcze jedna ważna rzecz. Zanim przystąpicie do pracy, z każdym urządzeniem elektrycznym sprawdzamy po kolei, w szczególności jak kupujecie używane, czy kabel jest wszędzie cały, czy nie jest uszkodzony, czy obudowa, czy te wszystkie części, które pracują, są całe. Tak samo, czy nie ma jakiegoś przebicia, warto jest wziąć próbówką, gdzieś tu posprawdzać. To jest praca, wasze bezpieczeństwo najważniejsze jest, więc przed przystąpieniem do jakichkolwiek prac dokładnie obejrzyjcie. Nawet kupując nowiutkie urządzenie ze sklepu, może się zdarzyć, że to urządzenie będzie po prostu uszkodzone. Ile razy się zdarzało, że ktoś kupił i, i zaraz oddawał, bo coś było uszkodzone, pęknięta obudowa, uszkodzony kabel. To jest najważniejsze. Poświęćcie pięć do dziesięciu minut na to, żeby dokładnie obejrzeć wasze urządzenie. Włącz, włączając takie urządzenie, sprawdźcie, czy nie ma za jakichś za dużych bić, czy nie ma, czy nie ma y, jakichś stuków, puków, takich, które nie powinny wystąpić w takim urządzeniu. Jeżeli nie wiecie, czy to jest poprawne działanie, czy nie, znajdźcie na YouTubie filmik, znajdźcie kogoś w internecie, znajdźcie jakiegoś znajomego w koło, który ma coś podobnego, podobne urządzenie. Nawet pójdźcie do sklepu. Czasami w sklepie można włączyć, zobaczyć. Po prostu powiecie, że przychodzicie obejrzeć, czy można włączyć, zobaczyć, jak to działa. I wtedy będziecie mieli porównanie, bo w tym momencie nie macie, jeżeli nigdy nie mieliście styczności z takimi urządzeniami. Dobrze, na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik, bo mi, bo mi e, po prostu już od długiego czasu w głowie on siedział. E, Bardzo się cieszę z tego zakupu. Na następny raz e, będzie, będzie gilotyna, którą zrobiłem sobie sam. Nie wiem, jak ona będzie działać, więc będziemy razem sprawdzać na, na tym filmiku. Ok, to wszystko. Na razie, trzymajcie się. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz napisać pod spodem także w komentarzu, jaki jeszcze temat Cię interesuje, jaki byś chciał w przyszłości temat. Postaram się nagrać materiał w, w miarę moich możliwości i wiedzy. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie są subskrybentami, zapraszam właśnie też do subskrypcji. Dzięki temu będziecie dostawać na bieżąco co tydzień nowe, nowe informacje. Dzwoneczek będzie przypominał Wam właśnie o tym, że wyszedł nowy film, więc warto też nacisnąć dzwoneczek. Wszyscy, którzy jeszcze nie wiedzą, warto jest też wesprzeć kanał. Tam jest, są dodatkowe materiały, materiały, które będę, będą dopiero za kilka miesięcy na tym kanale, więc warto wcześniej dostać się do tych informacji. Czasami wrzucam rzeczy, które nie są udostępniane także normalnie.
A dla tych, którzy wykupią sobie na przykład opcję V I P, jest możliwość pisania do mnie za pomocą jakiegoś komunikatora, czy messengera, czy WhatsAppa. Można sobie wtedy zadać jakiekolwiek pytanie chcecie. Dla tych, którzy wolą jakąś rozmowę taką twarzą w twarz, zapraszam na konsultację, którą możecie sobie ustalić na stronie w w w kropka świat sukcesu kropka p l. Tam możecie sobie wybrać datę, godzinę i taka godzinna konsultacja myślę, że wystarczy w całości, żeby po prostu wziąć i dowiedzieć się wszystkiego, co jest, co jest potrzebne. Jeżeli nie, nie macie takiej potrzeby, możecie sobie właśnie wesprzeć kanał i tam też pisać do mnie i odpowiem Wam na wszystkie pytania, które, które, które zadacie. Jeszcze jest taka opcja, mam, nie mówię za dużo o tym na kanale, ale jeszcze jest taka opcja na samym końcu, że można sobie wesprzeć kanał i wy-, wybrać sobie opcję wspieranie dla firm. Tam pomagam od samego początku, podpowiadam, jakie narzędzia zakupować, jakie zakupić materiały, takie jak drut, elektrody, jak coś zrobić, jak po prostu stworzyć cały warsztat, jak znaleźć klientów, wszystko po kolei i oczywiście jaką prowadzić, jaki rodzaj działalności, czy jednoosobową, czy spółkę, to wtedy wszystko będę doradzał. Mam nadzieję, że podobało Wam się, podoba Wam się ten kanał i będziecie częściej do niego zaglądać. Trzymajcie się, cześć.